Siema, z tej strony Lapez, ze mną Matin.
Witam.
Dzisiaj taki odcinek najzwyklejszy z Pokemonów, tak sobie pochodzimy, łapiemy Pokemony, pozbijamy gymy.
Tam na horyzoncie widać potężny gym niebieskich, właśnie to będzie nasz cel.
Tak. Może po drodze jakiś shiny wpadnie, czy coś w stylu. Byłbym zadowolony.
Może też coś się fajnego zrespi po drodze. Co tam siedzi w tym gymie? Z czym będziemy mieli największy problem? Zdaje się, że z Dragonite'em i Slakingiem, bo raczej Roselia i Cloyster nie stanowią zagrożenia.
Choćby zielone.
Ale trochę to potrwa.
No. Dobra, było chwilowe cięcie. Takie szybkie.
I wracamy znowu.
Tak.
Po bibliotece być może zbijemy coś jeszcze.
Znaczy nie ma w okolicy nic jeszcze.
Znaczy na kościół możemy jeszcze iść. Nie sądzisz?
Znaczy trochę daleko. Szczerze.
Dobra, w sumie jeden potężny gym.
Który dzisiaj mamy? 8, tak?
Tak. Czyli za 2 dni idziemy na X-Raid. Speed Form Deoxys teraz jest.
Czek. 10 to środa, tak?
Tak.
A więc odcinek z Deoxysa.
Będzie raczej specjalny.
Czekaj. Odcinek z Deoxysa pojawi się w czwartek. To będzie w czwartek. A więc wczoraj na rajdy wszedł Armored Mewtwo.
Właśnie tak.
I
No i może...
myślę, napiszcie w komentarzach, ile tam zrobiliście już ich. To ja może wam dam serduszko i tak dalej.
Właśnie. Odcinek z Deoxysa pewnie będzie troszkę dłuższy.
Pewnie tak.
Bo jeszcze się zanim go wyklepie, zanim się poczeka, to...
Znaczy nie, Deoxys to akurat szybko schodzi.
Zależy ile osób, ale moglibyśmy się spodziewać dużej ilości.
Nie, mało jest na Deoxysa, po 14 osób, coś takiego.
A to i tak wyklepie się.
No tak.
Nie ma problemu.
No.
Defense Form też się dobrze klepał.
No.
Teoretycznie jeszcze moglibyśmy jednak pójść na ten kościół.
Teoretycznie. To co, pójdziemy?
A jak nam się zechce po tym zbijaniu, no to zobaczymy. Może pójdziemy tam. Co tutaj mamy? Na Slaking to tylko 3K 800 CP.
No to nie jest takie tylko, wiesz.
Znaczy jak ktoś ma ponad 4K, to trochę tylko, nie?
Że chętnie bym takiego przyjął.
A Dragonite 2K770.
No to taki słabiutki trochę.
No. Z Roselią na easy, bo to tylko 370 CP.
No.
Cloyster w sumie też słaby. Dobra, powinno pójść szybko. Rajdów na razie nie ma, ale to nic, gymy można spokojnie pozbijać.
Dokładnie.
Ale odcineczki z rajdów na pewno też się pojawią.
Tak. Zaraz będziemy.
Mhm. Ktoś tu w sumie niedawno był, bo dopiero 20 minut temu.
No.
No i już jesteśmy obok biblioteki i będziemy tłuc.
Dokładnie. Tak więc do bicia.
Okej. No i już. Giratina najbardziej super efektywna.
Jak Gengarem.
Z Cloysterem na pewno pójdzie najszybciej. Nie no, Roselią pójdzie, ten to drugi. Dobra, tam na Shadow Balla idzie. No i po Cloysterze.
Teraz będzie Roselia. Roselia też chyba szybko spadnie.
Weź no, szybciej od Cloystera tu. Dobra, nawet nie będę Shadow Balla marnował.
No.
Staję na Slakinga i Dragonite.
Jest Dragonite.
Nie taki mocny, jak się wydaje.
No ale coś tam może rozwalić, no nie?
No tak. No mówiłem, nie taki mocny, szybko schodzi.
No tak, tylko prawie. Gengara mi prawdopodobnie rozwali. Nie, nie rozwalił, ale prawie.
Okej. Slaking ci też raczej nic nie zrobi, no chyba że Hyper Beamem.
No. To szybko go trzeba ścisnąć.
Mhm, Shadow Ball mam. Dobra. Nie, no nie powinien zdążyć użyć Hyper Beama. Albo po prostu unik, dobra tam.
O.
A to tylko Body Slam.
Ja nie... Akurat robiłem charge attack i nie uniknąłem. No.
Dobra, po Slakingu. Jeszcze dwa razy.
Nie klikaj mi w ekran.
Taki bug.
Nie, ale nie trzeba klikać.
Jak klikniesz, to szybciej.
Nie. Tak samo.
U mnie tak.
Znaczy, może u niektórych szybciej.
U mnie szybciej. Okej, surf.
No i łatwiutko.
Jeszcze raz.
Nieprawdaż?
Mhm. Na Roselli kolejnego surfa nie będę marnował.
Ale łatwo.
Dobra. Dragonite. No i tu już surf włazi.
Earthquake. Not very effective.
Dobra, tam szybko schodzi. Nie ma co. Za dużo to tym Dragon Clawem nie zrobił. Okej, no i jeszcze Slaking.
Slaking to pójdzie szybciej.
No jest, bo on nic normalnie nie zrobi.
Trzeba body slama.
Body Slam to w sumie nie wpływa aż tak za bardzo. Przynajmniej na moje Pokémony.
Nie no, coś tam może zrobić.
Kto by pomyślał, Sudowoodo super efektywny na Slakinga. Okej, no i ostatni raz. No i po Cloysterze.
No.
Okej, Roselli też zaraz.
Roselia to łatwo pójdzie.
Okej, po Roselli. No i Dragonite też będzie łatwy.
Powinien.
Już z takim CP to raczej nic nie powinien zrobić.
Nic sensu do łowić.
Arti. Not very effective. Dobra, tam. Koniec. No i Slaking.
Slaking też nie powinien zejść najtrudniej.
Mhm. Dobra.
No i zbite.
Gotowe. Great work. No i się dokłada. Przez chwilę miałem baga, że gym białych był potężny. No to ja dokładam Alakazama.
Dobra.
Idziemy jeszcze na kościół?
No, można.
No dobra.
Ja w tym czasie uleczę. Stan do leczenia.
Też mogę uleczyć w sumie.
No i na kolejnego gyma.
Mhm. Trochę mało potionów mam, ale ujdzie tam. Okej, wszystko pouleczone.
A i przepraszam, że tak z opóźnieniem, ponieważ ten odcinek wejdzie później. Wszystkie zadania z GoFestu zostały wykonane, więc wszystkie nagrody wraz z Entei Dayem będą.
Właśnie tak, Entei się zawsze przyda, może być Shiny Entei, więc opłaca się robić.
No. Jak wy będziecie oglądać ten odcinek, to już nagrody będą w trakcie, więc polecam korzystać.
Właśnie tak, grać aktywnie.
Godzinne Lucky Egg, z tego co pamiętam, 2 razy więcej expa za wykluwanie boxów i coś tam jeszcze było.
No a jak ma się dużo lakiegów, to nawet można levele sobie expić fajnie.
Jakieś dwa. No tak. Aktualną chwilę nie pamiętam, co tam jeszcze było.
Okej, z tamtym gym powinno pójść łatwo, bo tam Pokemony już są na ostatnim dobiciu.
No.
Myślę, że tak kościół sobie zbijemy i już zakończymy, no nie?
Tak.
Będzie idealnie.
Jakoś mało poksów dzisiaj, szczerze. Się respi.
No, ale teraz jest na normal i rock, ale w zasadzie to powinien padać deszcz albo być cloudy w tej chwili.
No.
Ta pogoda z Pokemon Go to zawsze jakoś się tak zwali.
Dokładnie.
Powoli zbliżamy się do gyma.
O, Ponyta.
Bez Weather Boosta niestety.
No, ale przynajmniej się coś zrespiło.
Ale zawsze ten exp jest i Stardust. No cóż, kiedy wszystko łapać trzeba, bo ten 40 level też trzeba w końcu wbić, nie?
No. Barboach. Jest i coś tam jeszcze.
Jeszcze jest Gulpin. On może być w sumie Ditto, więc ja go sprawdzę. Ja ostatnio Ditto w ogóle złapałem z tydzień temu. Coś w tym stylu.
Ja też mniej więcej.
Kiedyś to się one częściej pojawiały. Dobra, ten Gulpin to nie Ditto.
A ogólnie to 21 lipca będzie Community Day na Mudkipa.
Właśnie tak.
Od godziny 15 lub 16. Już nie pamiętam.
Oczywiście lury przedłużone.
Tak, 3 godziny lury.
3 godziny.
Więcej Mudkipów oczywiście.
Będzie się pewnie łatwiej łapało, tak jak wszystkie Pokémon na Community Dayach.
No.
Bo normalnie to Mudkip ma czerwone kółko zwykle, a tak to... Na Torchiku na przykład było ułatwienie w łapaniu. To było dobre.
I życzę jak najwięcej shiny ogólnie.
Właśnie tak, ewolucje będą też kozackie.
Tak.
Okej, no to tutaj mamy tylko Slakinga, Pinsira i Roselię. Roselię będzie trzeba klepać chyba dwa razy, a te dwa pozostałe po jednym.
Dobra.
Szybko pójdzie. O, coś się zrespiło. Taillow z Weather Boostem.
Mhm.
Okej, łapiemy i zabieramy się do bicia.
Kurde, uciekł mi, uwolnił się.
Tak?
Dobra, tej low to mam sporo. Jeszcze nawet ewolucję się na dziku łapie. Dobra, przystępujemy do bicia.
Dokładnie.
Okej.
Gym ten szybko padnie.
Pierwszy ogień idzie Pinsir, to już od razu wygrano. Okej, po Pinsirze.
No.
No, na hita, dobra. Roselia na 2 będzie.
Roselia. Jeszcze idziemy na tamtego?
Na tamtego, a tamto możemy się co najwyżej dostawić.
No to można się zostawić.
Dobra, to się dostawimy już. Tak, Roselię... Nie no, Roselię chyba będzie jednak trzeba 3 razy. Dobra, Slaking też pójdzie szybko.
No, już mało.
Okej. Po Slakingu. No i teraz to tylko Roselia.
Nie, Roselia to już chyba padnie.
Ja obstawiam, że nie.
A że tak.
Zobaczymy.
O ty!
O, no a jednak 3 razy. Wygląda, jakby trzeba było 2 w sumie, ale... Dobra.
No.
Po Roseli.
Dokładnie.
Dobra, ty pewnie dostałeś się Slakingiem standardowo.
No tak.
Okej.
Dobra, chodź dalej.
Dobra, czekaj, ja się dostawię może... Ja się dostawiłem Metagrossem.
O.
Będzie dobrze bronił. No to idziemy się dostać jeszcze na wieżę ciśnień, na most stalu i gotowe. Odcineczek trochę dłuższy niż wczoraj jest.
No. Już 18 minut.
No ten dobra.
Znaczy wczoraj był krótki odcinek.
No, ten będzie o wiele dłuższy. Wczoraj to właściwie głównym tematem odcinka oczywiście...
Nie, czekaj.
Nie wczoraj, kurde. Absol.
Przedwczoraj był.
Właśnie, przedwczoraj. Wczoraj, kurde, też padało.
Okej. Co tam siedzi w tym właściwie gymie? Jest Stantler i jest Flareon. Dobra. I od razu uleczę. Może będzie potężny gym. Okej. Tutaj się raczej nic nie respi.
No. A jak już to rzadko.
Od ludzie trochę takie.
No. Dobra, teraz mostem.
O, teraz wstawiamy swoje najlepsze Pokemony, żeby gym się może na końcu stał potężny.
To z Slakinga znowu, tak?
Zobaczysz. No, swojego najlepszego, jakiego w tej chwili ma.
U, coś tam złapali. Na grupce.
Okej.
Co złapali, bo nie zobaczyłem.
Też, nie no, ja mam w tej chwili wyłączone wiadomości.
A.
Bo to trochę przeszkadza, jak co chwilę ci wiadomość przychodzi. Ale Pokemony są właśnie od tego, żeby dla innych trenerów też trochę pokazywać i się chwalić, co się samemu złapało. Przecież każdy ma inne Pokemony.
No tak. W każdym mieście mogło być inne się respić.
No właśnie. Dobra, zaraz się dostaniemy. A tam daleko to jakiś rajd jest. Zaraz zobaczę, nawet są dwa. 4 gwiazdki i 3 gwiazdki.
Ale to szczerze.
Ale to nas nie interesuje, bo to jest bardzo daleko.
No. Ty, coś nawet tutaj jest.
Nie?
No.
Gdzie?
Whismur.
Dobra, zaraz będziemy się mogli zostawić.
Zigzagoon jeszcze.
O, jest też Whismur.
No też mówiłem o tym Whismurze.
No. I teraz się dopiero wyświetlił, nie? Okej, ja już się dostawiam.
Nie tylko Zigzagoona złapię.
Okej, no to będzie na pewno Snorlax, no i tutaj uleczę jeszcze złotymi malinkami jednego. Stantlera. Nie no, Stantlera zwykłą, a Flarona złotą.
Dobra. To co, kończymy już ten odcinek?
A ty co założyłeś?
Slakinga.
A czekaj, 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 czekaj.
Tak.
Jeszcze uleczę złotą malinką i zobaczymy, czy się Jim stanie potężny.
Jak tam?
Okej, już uleczę.
O, w następnym odcinku będzie dziesiątka. Prawdopodobnie.
Właśnie tak. Dobra. To Jim potężny? Tak, jest potężny.
No dobra.
Bardzo dobrze. Idealne zakończenie odcinka. Chyba po raz pierwszy nabierze potężny Jim.
Tak więc
Kończymy już. Wszystko załatwione.
do zobaczenia w odcinku pojutrze.
Do widzenia.
Tam piszcie w komentarzach, co tam.
Złapaliście na przykład rzadkiego ostatnio.
No tak. No to do zobaczenia i cześć.
Cześć.